Zaproszenie nowy dom parapetówka, więc zrobiłam komplet. My sobie planujemy, a życie ma z nas niezły ubaw. Zamiast hulaszczej zabawy oraz nieumiarkowania w jedzeniu i piciu mamy kwarantannę. Prezent czeka na lepsze czasy, a ja postanowiłam, że zrobię Wam z tego film. A raczej dwa filmy, bo całość za jednym zamachem byłaby za długa. Na pierwszy strzał poszło serduszko. Serduszko jak serduszko, ale w tym filmie polecam Wam dwie rzeczy. Po pierwsze malowanie desek, a po drugie cieniowanie pędzlem szczecinowym. Te dwie kosmiczne atrakcje dopiero za chwilę, a teraz pokażę Wam przepiękny papier ryżowy od ITD Collection. Występuje w formacie A3 oraz A4. Do ozdoby serduszka wykorzystałam ten mniejszy format, czyli A4. Papier polecam z całego serca, ponieważ wzór jest po prostu genialny. Jakbyście go nie nalepili, tak będzie wyglądał znakomicie, a zresztą, co Wam będę gadać, po prostu pokażę. Na początku człowiek się stara, dobiera kawałki, układa je na serduszku, żeby wyglądały jak najlepiej. No i to jest nasza wstępna, elegancka baza kwiatowa. Drugi etap to po prostu kreatywne zapychanie dziur. Kto lubi się męczyć, może kreatywnie te dziury zamalować, pięknie dobrać kolor i wszystko wtopić w tło. Albo można tak jak ja, byle jak te wszystkie dziury zalepić i ostatecznie to naprawdę wygląda całkiem ok. Nie da się ukryć, że na tym etapie jeszcze widać połączenie papieru, ale za chwilę na tym namaluję deski i to zniknie. Brzegi wyszlifowałam papierem ściernym, a teraz serduszko zalakieruję. Lakieruję przed malowaniem desek, ponieważ jeżeli coś mi nie wyjdzie, z lakieru wszystko zetrę. Kreski namalowałam i tak będą przebiegały deski, ale zanim je namaluję, pracę pochlapię. Pochlapię, bo lubię. A do małego i drobnego chlapanka wystarczy szczoteczka do zębów. Szpary między deskami maluję cieniutkim pędzelkiem. Taki cieniutki pędzelek najlepiej jest zrobić samodzielnie. Bierzemy cienki stary pędzelek, wycinamy z niego 90% włosia, zostawiając tylko to włosie, które na dany moment jest w nim najlepsze. Gotowe. W ten sposób mamy świetny, cieniutki, prawie nowy pędzelek. Gotowe i nierówne szpary wyglądają tak. W drugim etapie będę postarzała brzegi serduszka. No i tutaj fantazja nie zna granic. Możemy namalować uszkodzenia, dziury, nadłamania, ubytki, a na środku deski nawet dziury po sęku. Jakiego koloru farby najlepiej użyć? Takiego, który pasuje do Waszej pracy. Ja połączyłam czarny, brązowy i szary.
A teraz cieniowanie pędzelkiem szczecinowym. Jeżeli cieniowanie Ci nie wychodzi albo po prostu boisz się zacząć, to taki pomysł z pędzelkiem może jest akurat dla Ciebie. Dobra wiadomość, że w ten sposób cieniuje się bardzo łatwo. Zła wiadomość, że nie jest to byle jaki dowolny szczecinowy pędzelek. Ma on specjalnie przycięte, krótkie i twarde włosie. Ale jest jeszcze jedna dobra wiadomość, jego cena jest całkiem ok, ponieważ kosztuje około 10 zł. Jeżeli ten pomysł na cieniowanie jest ok, to link do pędzelka zamieściłam jak zwykle w opisie filmu. Bardzo lubię mieszać farby, tym razem wymieszałam biały, szary, biszkoptowy oraz turkusowy. A teraz nastąpi coś, co bardzo lubię i na swoje potrzeby nazywam to mizianiem. A mizianie to malowanie farbkami, takie nie tylko dla uzyskania odpowiedniego koloru, ale także dla przyjemności. Mieszam sobie farby w różnych proporcjach, szukając idealnego koloru. Zupełnie mi się nie spieszy, piję kawusie, raz dodam troszkę więcej turkusu, a raz szarego. Wymiziane rzeczy suszę i teraz mogę je podcieniować. Oczywiście cieniuję moim cudownym pędzelkiem, zobaczcie, jak fajnie wychodzi. Więc może jeżeli do tej pory na słowo cieniowanie miałaś ciarki na plecach, to warto spróbować tego pędzelka. I jeszcze kropeczki końcówką wykałaczki, bo praca bez kropeczek jest tak trochę bez duszy. Do nabłyszczania literek przyda się lakier 3D oraz wykałaczka. Lakier 3D trzeba dozować rozsądnie, bo jak wyciśniemy za dużo, to nam spłynie poza literkę. A mój patent wygląda właśnie tak. Lakieru wyciskam troszkę i dokładnie to wszystko rozprowadzam wykałaczką. Wielkimi krokami zbliżamy się do końca, ale jeszcze jedno cieniowanie. Chciałabym, żeby obszar pod napisem był ciemniejszy. Obrysowałam literki, żeby wiedzieć, gdzie cieniować i teraz naszym czarodziejskim pędzelkiem przejeżdżam te brzegi. Ta technika cieniowania to nic innego jak technika suchego pędzla. Ale gdy weźmiemy do tego zły pędzel, to nawet przy najlepszych chęciach i umiejętnościach efekt będzie kiepski. Maleńkie cieniowanie, ale ten zabieg zawsze robi robotę. W ostatnim etapie trzeba to wszystko skleić, powiązać i poskręcać do kupy. Napis przykleiłam klejem na gorąco. Sznurek był za cienki, więc uplotłam z niego warkoczyk. Mężowi z garażu podwędziłam drucik do lutowania, na szczęście jeszcze się nie zorientował. Ten drucik jest bardzo giętki, więc możemy go formować w dowolne kształty. I teraz doklejam ostatnie elementy, oczywiście klejem na gorąco i serduszko gotowe. Ogrodowe serduszko, które czeka na swoje 5 minut, wygląda tak. Jak zwykle listę produktów, które użyłam w filmie, zamieściłam na dole, czyli w jego opisie. Dziękuję wszystkim za uwagę, zapraszam do naszego sklepu i na inspirello.pl.